O, deszcz. Chyba jadę.
Mhm, ty.
Zatrzymała się.
O, tutaj też. Centra.
A, niestety źle się.
O, rozwalił go. Fuck.
Dobra, to ja wracam na bramkę. Przeleci.
Dostałem jungle pierwszy raz. Co to jest nim?
God damn it.
Nie!
Dobra, nie trafi, nie trafi.
O, nie trafił tego.
Jestem w środku, ale niestety.
Aj mi... Nie.
Dobra. Wracam na bramkę.
Niepotrzebnie chyba. Nie, niepotrzebnie.
Kurde, wracaj. Dobra, wybiłem.
Dobre.
Chociaż już myślałem, że możesz mi to trochę przeszkodzić.
We dwóch już to wybiliśmy.
No.
Ojej.
No jak dasz radę to skierować nie w tą stronę.
Oj, przykro mi.
Dobra, ale udało mi się, tylko że piłka wędruje na sam środek.
Przykro.
Ale gość się też minął. Jestem za daleko, żeby cokolwiek z tym zrobić, chociaż wpadnie.
Jest. Nice. Ale się minął gość.
Wpadło.
Dobra. Pyk. <laughs>
Takiego kąta.
No.
Ej, dobra.
Ale lecisz.
Została?
Padnie?
Wpadnie.
Padnie. Dobra.
Super. Jeszcze piątka była na koniec u nas.
No.
<laughs> Jadę.
Mhm. Zostanę. We dwóch pojechali.
Dobra, przyblokowałem go trochę.
Odbiłem?
Także nie mógłby nic z tym zrobić. God damn it. Wbiją. Chociaż?
Nie, nie. Ale wygrywamy na razie. Trzeba utrzymać wynik. Team polskich taksówek.
No dokładnie.
Jadę.
Lecę.
A dobra, to ja tylko sobie pewnie zbierał.
Jej. Widzisz, nie miałem first toucha, a bardziej na ich stronę poleciała, nie?
Mhm.
To też takie trochę.
Dobra, to będzie moja, chyba.
Rozwaliłem.
O, goddammit. Rozwaliłeś jednego?
Tak.
Dobrze. Dobra, byłem najwyżej.
Dobrze. Zabrałem. Znowu chyba. <laughs> Tęczę ma.
Odbije się ode mnie?
O Jezus, sorry.
Nie, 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 nie wpadnie, nie wpadnie.
Dobrze to wyszło, dobrze to wyszło.
Wszystko było pod kontrolą.
Tak, full control, to było zamierzone. Znasz taki zwód mały.
Dobra. O, jakoś może to dobiję. Nie, niestety. A, ciebie rozwaliłem prawie.
Ała. Czy nie, swoich się nie da rozwalać. Nawet jak wiedziesz na pewno.
Dobra, będę pierwszy.
Dobrze. Rozwalę cię czy nie? Kolego? A, nie. Odpuścił kolega.
Ja mógłbym teraz jakiegoś rozwalić.
W powietrzu się zatrzymałem przez chwilę.
A, goddammit, minąłem się. Dawaj, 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 wracaj, wracaj samochodziku.
Jaka wyleciałem?
Fuck.
Aj. Już leciałem, żeby go rozwalić, nie? Patrz, patrz, patrz na mnie. Jak leciałem.
No.
Patrz. Akurat.
Ja podskoczył. To jedziesz.
Nie wiem, czy w powietrzu da się rozwalić, chyba nie. Okej, na ich stronę.
Widzę, widzę.
Gościowi nie wyszło, będzie gol.
Jest, super.
Patrz, jak to nie wyszło.
Właśnie trzeba mieć dobre wyczucie, żeby wiedzieć, kiedy trafić.
Mhm. Lecisz.
Dobra.
Oj, balkama sobie wyłączyłem. Aj. Jak się odbija też od boku, to trzeba mieć dobre wyczucie też, kiedy się odbija, nie?
O, goddammit. Może...
Twoja? O, rozwalił mnie, fuck. Lecisz, lecisz tam, spróbuję do środka dolecieć.
O, mnie też rozwalił. Dobra, już jestem.
A ja tego nie wziąłem.
O, trochę ci zgarnąłem.
Spoko, spoko.
Ale tak miało być. To wszystko jest planowane.
Grasz trochę w CS-a, czy nie?
CS-a, wiesz co, mam zainstalowanego, ale pograłem tylko kilka godzin.
Aj.
Dobra, wybite.
O, dobrze, dobrze, dobrze.
Co on zrobił? On uderzył ją i w miejscu została i ona, i on.
Ja tego nie widziałem. A, minąłem się.
Mhm. Bo grałem sobie na agencji z Szalonym. Przegraliśmy, ale miałem taką akcję, że strzelałem, zostałem sam na trzech i jeden gościu był... Powiedzmy, były takie biurka, jak w biurowcach, nie?
Mhm.
Takie... Ten, do pracy, nie? Z komputerami i tak dalej. Z monitorami na nich. I z gościem się strzelałem na ławki, że ja po jednej stronie tego biurka był tylko takiego, a on po drugiej, nie?
Mhm.
I centralnie gość trafił w ten monitor i tylko to mnie uratowało, bo później mi pisało, że 5 HP, 5 HP zadał mi przez ten monitor.
Mhm. Dobra, 10 sekund.
Rozumiesz to? Monitor mnie uratował. Ten monitor mnie tak uratował, że zaraz potem jak on strzelił w ten monitor, to ja w niego strzeliłem. Jak ten monitor odleciał. Nie!
No nie wierzę.
Zadarło się. <laughs>
No nie wierzę, że to wpadło w ostatniej sekundzie.
W ostatniej sekundzie.
Ja to już właściwie sobie poczekałem, bo myślałem, nic się przecież z tego nie stanie.
Ale to była taka akcja, że ja to wrzucę, nie? Jako oddzielna akcja na YouTube. Ale po prostu...
Dobra, lecę.
Dobrze. Spróbuję cię sfintować. Ile mi wyjdzie? Nie, nie wyszło. Aaaa.
Dobra, lecę do bramki.
Oni lecą z kontrą.
Fuck, minąłem się. Dawaj, dawaj, dawaj samochodziku.
Backflip.
Jestem przy bramce.
Dobrze.
Dobra, udało się to jakoś zatrzymać.
Przodu, do przodu, do przodu. A, dwóch naraz.
O,
Ja pierdzielę, double kill.
Dobra.
A? Lecimy.
Jestem na środku. Ale chyba zacznę się cofać.
Chyba ci nie dam tego. <laughs> Chciałem backflipa.
O, dobra, nie wpadnie, nie wpadnie.
Nie. Nie wpadł. Ej, dobrze.
A, fuck.
Nie pykło.
No ja też tam byłem blisko wybicia.
Easy. Easy.
Dobra, jedziesz.
Lecę.
Myślałem, że wpadnie.
No i tak dobrze. Też myślałem.
Ja jestem za daleko. A, goddammit.
Dobrze. Nie, dobrze, dobrze.
Troszkę się spóźniłem. Jadę do tyłu.
A wybito?
Okej. Kurde, nie naciskaj tego W.
Podobno się na padzie dobrze gra, ale ja na razie na klawiaturze gram.
No ja też.
Nie, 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 broń to i to. Nie!
Dobra, zatrzymałem, zatrzymałem, zatrzymałem!
Dobrze, dobrze.
A, dobił to.
Fuck! A to zleniłem,
Myślałem, że jestem tam bliżej trochę słupka.
Pyk, pyk.
A, goddammit. Dobra, jadę.
Lecę.
A, ja, dobra, to leć.
Ten co po ukosie chyba jest zawsze ma bliżej. Też chyba taka pozycja, że wszyscy czterej mają tyle samo.
Powinno się dobić?
Jest.
Jest.
Dobrze.
Dobra, jadę.
Dobra, lecisz, lecisz. Oni we dwóch polecili do tej piłki. Polują.
Złapiesz? Zostaję przy bramce.
Ta, ale...
A, goddammit, minąłem się. W mordę, znowu się minąłem.
Dobrze.
Ale on też się minie.
A i tak dobrze.
A, chyba będzie samobój. Albo w ścianę.
Nie, nie, nie.
Teraz pytanie, kto wyżej skoczy.
Aj, on wyżej skoczy.
On zrobił to trochę wcześniej.
Mhm.
Dobra, nad nim poleciało. Daj na środek. Ach, kurde, spóźniłem się.
A, też to chciałem.
Mordę. Jedziesz, jedziesz, jedziesz. Wpadnie, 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 jest.
Leci. Leci. Padł. Jest.
Mogę jechać.
Mhm. A, nie, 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 nie.
No.
Nie.
Wpadnie.
Mogłem zostać.
2-2.
Oj, miałem przez chwilę znaczek losing connection.
Jedziesz?
Nie, ty, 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 ty. A. <laughs>
No,
Ty to nawet lepiej wyszło.
no jeszcze się zawahałem. God damn it. Twoja? To akurat udało mi się. Prawie.
A.
Cofam.
Backflip. Twoja.
Tak, trochę byłem za daleko.
Aj. Zbyt mocno w defensywie chyba grasz.
No.
Dobra, gościu, puszczę to ci. Nie ma.
A, w sumie... Kurde. Za krótkie boisko. Spokojnie będzie. Jest moja.
O,
Wybijam.
o Jezu. Jezu, nie, Jezu.
Dobra. Nie, nie, nie.
Nie, dobrze. Już się przestraszyłem.
Powinieneś to wybić. Ktoś się minie. Ktoś na pewno się minie z piłką. O, dokładnie.
I to nie byłem ja.
Super.
Nice.
Było pytanie, kto pierwszy podskoczy.
Mhm.
Jedziesz, jestem za tobą. Dobra, poczekaj, może pan... Ach, goddammit.
God damn.
Ale on tego też nie trafi.
Damn.
Ja zresztą też.
Nie, coś tam uznajesz.
Dobra, jakby ci się to udało skierować do środka, to może coś by z tego było.
A, jest wow.
Dobra, rozwaliłem jednego.
Ale to tknąłem. Minął to. A, już tam nie.
Ach, ja też to minąłem. Dawaj, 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 wracaj autko.
Dobra. Wycisnąłem. Dobrze.
Jest, leci w twoim kierunku. Nie będzie.
Leci? A. Czekam, poczekam na to, poczekam na to. Aj, nie.
Ale chyba będę pierwszy. Albo i nie.
Ale to zrypałem.
Spoko, oboje się minęli.
Nie, nie.
Czekaj, nie, może ja nie byłem tak za daleko. Ja tak byłem za daleko, nie zdążyłbym.
Ale to był słupek, nie wierzę.
Dobra, udało mi się to wyciągnąć.
Dobrze.
Dobra, ja polecę. Albo już idę do środka. A, goddammit. Goddammit, dobra, do boku.
Wait, 7, 6, 5, 4, 3, 2, nie!
Nie, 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 nie!
Fuck!
Jest! Na sekundę przed końcem!
Jest, dobra.
To było genialne. Oni teraz pewnie sobie tam przeklinają.
Tak.
Ach.
Dobra. To było dobre.
No, po prostu po takim farcie.